Są takie fragmenty w Bożym słowie, które czytamy wielokrotnie, myślimy, że już bardzo dobrze rozumiemy, a okazuje się, że mogą mieć zupełnie inne znaczenie. O takim jednym fragmencie dzisiaj w kwadransiku ze słowem Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze słowem. Mam nadzieję, że macie się dobrze, że śledzicie kalendarz wyjazdów, posług, bo będzie ich niebawem trochę i mam nadzieję, że zobaczymy się gdzieś w kraju albo za granicą, kto wie. Będziemy wspólnie chcieli na pewno modlić się, głosić słowo Boże i zawsze te spotkania na żywo mają szczególną wyjątkową moc. No bo kiedy Kościół zbiera się razem, gdzie dwóch lub trzech mówi, Boże, Słowo Tam Pan jest pośród nas i wierzę, że takie spotkania są szczególnie, szczególnie błogosławione. Kochani, dwa ogłoszenia, o jednym mówiłem, zresztą o drugim też, w poprzednim kwadransiku, ale są warte. E, powtórzenia. Możemy być częścią ewangelizacji w Watykanie. To brzmi bardzo, e, myślę, ciekawie, interesująco, ale chciałbym powiedzieć Wam o niezwykłym projekcie, który wierzę, że jest Bożym projektem. E, mianowicie Piotrek e, razem ze swoją żoną Karoliną e, z Hope Clothes, e, czyli ze sklepu internetowego, e, w którym kupujecie często właśnie takie koszulki, bluzy, e, w których się czasem tutaj też pojawiam dostali lata temu słowo od Pana Boga, że otworzą oddział w Watykanie. Co się właśnie dzieje? Szarpnęli się naprawdę bardzo odważnie na ten pomysł, ale wierzymy w to, że Boże pomysły są zawsze szalone i pomyślałem sobie, że chciałbym, abyśmy my wsparli ten Boży projekt, byśmy pomogli otworzyć ten oddział w Watykanie w bardzo takim ważnym, dobrym, centralnym miejscu w Watykanie. Byśmy mogli być częścią ewangelizacji, która będzie się przez ciuchy właśnie odbywała tam, w tym szczególnym dla nas katolików miejscu. Jeśli chcecie wziąć w tym udział, jeśli chcecie pomóc Piotrkowi w wynajmie, w tym, żeby te, to miejsce naprawdę tam było, żeby było skuteczne w ewangelizacji, żeby można było te projekty ciuchowe tam realizować, to zapraszam Was do zakupu właśnie takiej albo białej koszulki, albo koszulki czarnej. Z bardzo pięknym napisem Don't worry, be holy, czyli nie martw się, bądź święty, i myślę, że z takim przekazem będzie można ruszyć i iść w Watykan. Także zapraszam Was do opisu tego filmiku. Tam będziecie mogli znaleźć link do zakupu tej koszulki. 100% z tej koszulki, z zakupu idzie właśnie na otwarcie nowego miejsca w Watykanie. Bardzo serdecznie Was do tego zapraszam i sam w to, w, to, w to się zaangażuję i w tym wezmę swój też udział. Druga rzecz, zapraszam Was na spotkanie już teraz, bo to będzie spotkanie, na które będzie trzeba się zapisać, jeśli będziecie chcieli wniąć, wziąć w nim udział. 27 marca widzimy się w Gdańsku w Ergo Arenie 27 przepraszam kwietnia nie wiem czy powiedziałem marca czy kwietnia 27 kwietnia widzimy się w Ergo Arenie w na hali sportowej wydarzenie, czy hali w ogóle, arenie, która, która mieści bardzo wiele tysięcy osób. Będziemy mogli się tam wspólnie pomodlić na wydarzeniu On Mocą. Będę dzielił się tam Słowem Bożym, będę modlił się o uzdrowienie razem z zespołem Exodus. Będzie tam też Nie ma go tu Także będą to naprawdę wspaniałe momenty, które spędzimy razem. Więc jeśli chcecie, jesteście z Trójmiasta, z okolic, bardzo serdecznie Was zapraszam. Zapisy ruszyły, zabierajcie znajomych i zobaczmy się tam właśnie 27 kwietnia w Gdańsku. A ja dzisiaj przechodzę do Bożego Słowa, pójdźcie razem ze mną właśnie tam, także otwórzmy, 20, nie, otwórzmy dzisiaj 16 rozdział według Ewangelii według Świętego Mateusza od 21 do 23 wersetu. Mateusz 16 od 21 do 23. I to będzie, tak jak powiedziałem, krótkie rozważanie fragmentu, który bardzo dobrze znamy, często cytujemy, a okazuje się, że ten fragment ma nieco jeszcze inne znaczenie, rozumienie, do którego chciałbym Was dzisiaj też zachęcić, byśmy tak patrzyli na to słowo, ponieważ sam też ostatnio czytałem sporo komentarzy biblijnych właśnie na ten temat i jest to na tyle istotne, byśmy mogli też wyciągnąć z tego... Nieco więcej niż być może zwykle. Mateusz 16, od 21 do 23. Odtąd zaczął Jezus wskazywać swoim uczniom na to, że musi iść do Jerozolimy i wiele wycierpieć od starszych i arcykapłanów i od uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty: Panie, niech cię Bóg broni. Nie przyjdzie to nigdy na ciebie lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: "Zejdź mi z oczu szatanie, jesteś mi zawadą, bo myślisz nie na sposób Boży, lecz na ludzki". To jest bardzo mocny fragment, który czasem bywa szokujący, bo jak to jest możliwe, że to Jezus, co powiedział do Jezusa, no Jezus powiedział do Piotra szatanie? Przecież chwilę wcześniej, to jest ważne, żebyśmy znali ten kontekst. Chwilę wcześniej Piotr ma taką ważną rozmowę, ważny dialog z Jezusem. Kiedy Jezus z Piotrem, z uczniami są w Cezarei Filipowej, są w miejscu, gdzie em, czci się innych bogów? Jezus zabrał specjalnie em, swoich uczniów do miejsca, gdzie, gdzie, gdzie no właśnie czczono różnych innych bożków, i zadaje im pytanie, a wy za kogo mnie uważacie? I w tym całym klimacie wielobóstwa, bałwochwalstwa Piotr się odzywa, Ty jesteś Mesjasz, syn, y, syn Boga żywego. Nie bo najpierw pyta, za kogo uważają mnie ludzie, a wy za kogo mnie uważacie? Ja mówię, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga Żywego. I wtedy Jezus mówi do Piotra, błogosławiony jesteś, szczęśliwy Piotrze, synujony, że objawiło ci to, nie ciało i krew, nie wiesz tego po ludzku, ale wiesz tego, bo ojciec ci to objawił, mój ojciec. Dał ci to objawienie. Dostałeś objawienie, dostałeś duchowe zrozumienie tej prawdy, że ja jestem Mesjaszem. E, I potem jest ta cała przemowa, nie, że ty, ty jesteś Piotr, czyli skała, na tej skale zbuduje kościół mój, Bramy piekielne go nie przemogą. W jednej chwili Piotr staje się też liderem e, Pierwszego Kościoła, staje się tym, do którego tylko do Piotra Jezus, Jezus powiedział w Ewangelii: czytamy, paść owieczki moje, pasiowce moje. Dostaje nowe namaszczenie, szczególne namaszczenie do tego, by być pasterzem, by być liderem e, właśnie Pierwszego Kościoła. I chwilę później widzimy tą szokującą scenę, gdzie ten sam Piotr słyszy: Idź, precz, szatanie. O co tu chodzi? Jak to zrozumieć? I czytałem różne komentarze do tego fragmentu, więc to, co Wam powiem, nie jest ani moim odkryciem. Ja nie jestem biblistą, mimo że kończę teologię w tym roku, to, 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 to czytałem komentarze różnych biblistów. I bardzo ciekawą rzeczą jest to, że ten fragment, gdzie Jezus mówi do Piotra: Zejdź mi z oczu szatanie. Można przetłumaczyć z greki w taki sposób. Jezus mówi innymi słowy do Piotra, czy tak naprawdę w grece tak możemy to przeczytać, że nie mówi, zejdź mi z oczu szatanie, ale mówi zamiast zejdź mi z oczu, mówi, stań za mną. Stań za mną, Piotrze. Stań za mną. To jest pierwsza rzecz, o której tutaj czytamy. To znaczy, wróć na miejsce. Inne tłumaczenie, czy inny komentarz mówi, wróć do szeregu. Czyli co tu się dzieje? Dzieje się tak naprawdę to, że Piotr w swoim sposobem myślenia, nienawróconym, swoim, swoją własną ideą, próbuje powiedzieć swojemu mistrzowi, próbuje powiedzieć Jezusowi, co ma robić. Jezus, jak czytamy w Ewangelii, jest wsłuchany w ojca. On czyni tylko to, co robi Ojciec i, i, i słyszy to, co, co mówi Ojciec. Jezus jest posłuszny Ojcu, i w tym momencie Jezus ma pomysł ojca, który przedstawia apostołom. A Piotr wychodzi przed szereg, wychodzi z szeregu, z miejsca, w którym powinien być, i mówi: Nie, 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 to nie jest dobry pomysł. I Jezus mówi tak naprawdę: stań za mną, czyli wróć na miejsce, wróć do szeregu i myśl tak, jak myślę ja. To jest metanoia, to jest nawrócenie, to jest zmiana sposobu myślenia. Zacznij z powrotem myśleć, jak ja myślę, i słuchaj tego, co ci mówię, a nie wymyślaj swoją wolę. Bo to nie twoja wola, ale. Moja wola, tak naprawdę, wola ojca ma się, ma się wypełniać. Czyli e, zobaczcie, zejdź mi z oczu, czyli stań za mną, wróć do szeregu. Szatanie, inaczej można powiedzieć kusicielu. To też jest właśnie ta proponowana, e, proponowane tłumaczenie. Stań za mną, kusicielu. Kusisz mnie tym, kusisz nie własnym sposobem znaczy własnym sposobem myślenia nie bożym sposobem myślenia i czytamy dalej jesteś mi zawadą bo myślisz nie na sposób boży lecz na ludzki no właśnie o to się rozchodziło i to jest bardzo ciekawe że można być wrogiem boga i mówię to jakby używając tych mocnych słów bo mówi o tym też święty paweł można być wrogiem boga przez zły sposób myślenia jeśli myślimy, jak myśli ten świat, a nie jak myśli Chrystus, możemy być wrogami Boga, wrogami Ewangelii, właśnie przez zły sposób myślenia. Bo jeśli mamy zły sposób myślenia, to mamy zły sposób postępowania. Zobaczcie, że nasze nawrócenie zaczyna się od myślenia. I kiedy ja sobie na przykład myślę o tym wielkim poście, to ja sobie zadaję pytania, pytanie: Gdzie moje myślenie jest niemiłe Bogu? Gdzie w moim sposobie myślenia jest jakiś błąd? Nie wiem, czy, czy wiecie kiedyś, doszedłem do takiej informacji. Grzech, z angielskiego syn, był tłumaczony jako e, nie trafić w cel, nie trafić w punkt. Czyli kiedy na przykład strzelano do celu i ktoś chybił, to mówiono: syn. Czyli grzech, tak naprawdę, zobaczcie, jakie to jest bardzo ciekawe. Grzech jest chybieniem w cel. Chybieniem celu. Gdzie w moim myśleniu ja chybiam celu, gdzie ja w moim myśleniu nie zgadzam się z Chrystusem. I jak myślę dzisiaj właśnie o swoim wielkim poście i tym, gdzie się chcę nawracać, to właśnie na to patrzę. I mam takie przestrzenie w moim życiu, że widzę, że moje życie nie działa właściwie i nie jest uwielbieniem Boga w niektórych obszarach, bo na przykład, kiedy wracam wieczorami od jakiegoś czasu, zamiast wiem, że to jest mój jedyny wolny czas, często podczas dnia, ale te wieczory ja zaprzedałem po prostu e, robieniu rzeczy, które rozbijają mi kolejny dzień. Wracam wieczorem, oglądam skróty meczów, e, oglądam jakieś tam rzeczy, m, które sprawiają, że zasypiam na kanapie, rano wstaję, jestem rozbity. Zamiast adorować, poświęcić czas, ok, zrób to przez chwilę, ale potem bądź w skupieniu na panu. Może przeczytaj sobie fragment słowa, bądź z panem. Wiem, że ten sposób myślenia, ja muszę jego przemienić, żeby w tym wielkim poście zbliżyć się do Boga, bo to jest mój grzech. To jest moje chybienie celu. To jest powód, dla którego później wiele rzeczy mi się rozjeżdża. I każdy z nas może mieć takie rzeczy w swoim życiu. Dzisiaj to są takie rzeczy. Rok temu były zupełnie inne. Dlatego potrzebujemy badać nasze myśli, sposób naszego myślenia. By Jezus nie musiał nam powiedzieć: wróć do szeregu, Marcin, nie mów mi, co mam robić, to Ty słuchaj, co masz robić. Bo potrzebujemy iść za Bogiem, a nie przed Bogiem. I w tym momencie Piotr wyszedł przed Boga i dostał po uchu, dostał e, naganę. I chcemy się, Panie, dzisiaj o to modlić, byśmy w tym czasie wielkiego postu szli za Tobą, nie przed Tobą, i byśmy, Panie, byli tymi, którzy wielbią Cię swoim sposobem myślenia i sposobem życia, a nie byli tymi, którzy myślą na swój sposób i narzucają Ci nasz sposób życia i funkcjonowania. Panie, Daj nam takie serca, które są poddane i uległe Tobie, i spraw, byśmy szli za Tobą tam, gdzie nas prowadzisz. O to się modlimy. W imieniu Jezusa. Amen. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Zerknijcie w opis tego filmiku i niech Pan Bóg wam błogosławi. Śledźcie też informacje na temat chwała Mu, bo już niedawno się pojawiły informacje na temat tego, kiedy będzie sprzedaż biletów. Także śledźcie temat i nie bądźcie spóźnieni, bo nie warto. Z Bogiem. Pa.